Okej, dobra, witamy Was z Oławy, gdzie w Muzeum Motoryzacji Wena organizujemy zawody w R C Drifcie ogólnopolskie. Postanowiliśmy sobie, że od tej imprezy będziemy przeprowadzać wywiady, rozmowy z ciekawymi ludźmi, którzy tutaj się z nami bawią. W tej chwili witamy na gorącym krześle Oktawiana Wasilewskiego. Oktawian, powiedz, skąd przyjechałeś do nas?
Przyjechałem z Ostroszowic.
Okej. Okay. jedenastego do trzynastego lipca coś będziecie organizować. Opowiedz trochę o tym.
Dokładnie tak. Będziemy organizować Pojechany Zlot dwa tysiące dwadzieścia pięć. Impreza, można powiedzieć, na skalę całej Polski. E, Prawdziwa gra-, gratka dla miłośników motoryzacji, zarówno tej w dużej skali, jak i w mniejszej, tak jak tutaj na zawodach w Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Mm, Naprawdę będzie ogrom atrakcji, nie tylko dla starszych, ale również dla młodszych. Będzie, będą podzielone, e, całe miejsce będzie podzielone na strefy. Strefy samochodów klasycznych, tuningowych, e, amerykańskich, ale również, e, strefy gastronomiczne, strefy dla dzieciaków z animacjami, e, strefy graffiti. Mamy wielu naprawdę świetnych artystów, którzy pokażą, co potrafią w malowaniu nie tylko sprayami, ale różnie, również w innych technikach. E, Na całej imprezie, e, podczas trwania imprezy, e, również będzie organizowany, ru-, organizowana trzecia runda cyklu K J S Barwacz Group, gdzie w sobotę z rana obudzą nas ryki samochodów jeżdżące wokół, e, wokół wy-, wszystkich wystawców. To naprawdę czegoś takiego, e, rzad-, coś takiego rzadko się spotyka, aby na jednej imprezie po prostu było tak wiele różnych atrakcji. Również będą pokazy driftu, pokazy driftu w skali jeden do dziesięciu. E, planujemy również tor off, tor offroadowy.
No właśnie, mam takie pytanko, to jest, to będzie w, w takim systemie pokazowym, czy też każdy będzie mógł wejść i sobie tam coś po samemu pojeździć?
Mm, To będzie w systemie pokazowym, ale udostępniamy tory dla modeli zdalnie sterowanych, także dzieciaki, rodzice z własnymi modelami zdalnie sterowanymi jak najbardziej mają dostęp do, do toru, do używania, e, będą mogli jak najbardziej na nim jeździć.
No, okej. I są dla nich jakieś specjalne atrakcje przewidziane, czy to tylko samo wejście, po, poruszanie się po torze?
Dokładnie, atrakcji jest naprawdę dużo, ale nie mogę wszystkiego.
Nie, no oczywiście, no tajemnica tajemnicą, niespodzianka jest, jest najważniejsza, ale fajnie, że jakby pod tym kątem myślicie w tym, w tym kierunku, nie?
<laughs> Dokładnie. Dokładnie. Mamy w, już, em, ustawioną, e, mamy w planach scenę, na której będą odbywały się koncerty. Praktycznie od rana do wieczora. E, konkursy, atrakcje, naprawdę, e, Będzie, będzie co oglądać, będzie co robić. To nie będzie tylko taka impreza, że przyjeżdżamy, siadamy na leżaczku, tylko faktycznie będziemy integrować się wszyscy razem.
Okej. A czy poza tą imprezą macie jeszcze jakieś takie miejsce, gdzie można się spotykać?
Dokładnie. Należę do Stowarzyszenia R C Monkeys Modelarnia Dzierżoniów. Mamy stałe miejsce, w którym również... Tak jest. Jestem z niej dumny. Mamy swoje miejsce, w którym bawimy się zarówno modelami, jak i samochodami w skali jeden do jeden, naprawiamy je, uczymy też młodsze osoby rozkręcania silników, skręcania.
Okej.
Naprawdę serdecznie zapraszamy, jeżeli jesteście z okolicy Dzierżoniowa, wpadajcie do nas.
Ale to znaczy, że macie takie miejsce, gdzie każdy modelem może e, wziąć udział w, w treningach i tak dalej?
Tak, tak, mamy takie miejsce.
Jakieś takie miejsce spotów?
Te miejsce jest zmienne z tego względu, że współpracujemy z Osirem Dzierżoniów. Mamy wynajętą halę. Na hali sobie jeździmy, ale również poszerzamy w tym roku naszą, że tak powiem, działalność o tor mobilny, aby na różnych wydarzeniach właśnie motoryzacyjnych i nie tylko móc rozstawić tor i również bawić się.
No. Okej.
I tak samo wszyscy z własnymi modelami mają do niego dostęp.
Czyli możemy was jakby oznaczyć na mapie Polski jako dodatkowy tor, gdzie miłośnicy naszych ulubionych driftowych modeli mogą wpaść i po, potrenować sobie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
No, no super, no.
Dobrze, ja bym chciał jednak wrócić trochę do tej imprezy. To jest pojechany zlot i teraz e, no, dla drifterów, tak? Czyli dla takich zawodników, jak są tutaj dzisiaj z nami, czy tacy jak przyjeżdżają na D dziesięć. Powiedz, co, co tam będzie dla nich przygotowane, tak? Po co oni mają tam przyjechać?
Aby czerpać radość z motoryzacji. Nie tylko duż-, w dużej skali, ale również małej. Podkreślam, to nie będą zawody, to będzie luźna jazda. Od rana do wieczora jeździcie kiedy chcecie, z kim chcecie. Ważna jest dla nas dobra zabawa.
Okej, czyli zaczynacie w piątek, kończycie w niedzielę, tak?
Dokład-, dokładnie tak.
A godziny?
Od rana do wieczora, no cięż-, ciężko stwierdzić. Ludzie róż-, różnie wstają z rana, dla niektórych to jest godzina siódma, dla niektórych dziesiąta. Jak przyjedziecie i tak będziecie ugoszczeni.
To, to wy...
Ale nie jest to dwadzieścia cztery H.
Jest dwadzieścia cztery H.
Ej, no to, to super.
Tor pod chmurką?
Niestety tor pod chmurką.
Ej, to klimat ma też.
Zobaczymy, zobaczymy w przyszłych latach. Naprawdę miejsce jest zjawiskowe, to jest Sieniawka, Staw Trzcinowy, gmina Łagiewniki. Naprawdę piękne miejsce, piękny akwen wodny, duża polana.
Okej, okej.
Łagiewniki to mi się kojarzą ze sami swoi.
Z Łagiewnikach to Przemek nasz jest.
O, o trzy palce.
A...
<laughs>
Okej, dobra. Eee, Oktawian, okej, a ten tor wasz, powiedz tam z Osirem, jak ta współpraca wygląda, jaki duży ten tor, czy to jest taki tor, który jest na stałe, jesteście tam kiedy chcecie, czy rozkładacie go, jak to, coś więcej o tym torze opowiedz.
Mamy określone godziny, o któ- w których się spotykamy. Jest to hala sportowa i na tej hali sportowej mamy całe miejsce do dyspozycji, czyli można naprawdę zrobić ogromny tor. E, Na stronie R C Monkeys są e, filmiki, zdjęcia, e, bo urządzaliśmy tam też wyścigi halowe, także cała hala sportowa może, może zamienić się w tor.
To jest tor dywanowy, rozwijacie tam dywan, czy jeździcie na nawierzchni, która tam jest?
Dokładnie, rozwijamy dywan, aby nie niszczyć tej nawierzchni, która jest. No i, no i tyle.
Okej, super. Dziękuję ci bardzo.
Ja również dziękuję.
Zapraszam do Dzierżoniowa.
Lecimy z kolejnym tematem.
<laughs>